Czarne podniebienie. Zaprasza Jarosław Polak.
Witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę mówił o mowie ciała i może się to wydawać głupi pomysł, bo mowę ciała widać, a w podcaście tylko słychać, ale możesz patrzeć na swojego psa i wyobrażać sobie różne rzeczy, a będę mówił nie tyle o jakichś konkretnych sygnałach czy znakach, a bardziej o tym, w jaki sposób można patrzeć na mowę ciała, na co warto zwrócić uwagę i przede wszystkim jak tą wiedzę można wykorzystać w codziennym życiu. Zależy mi na tym, żebyś po tym podcaście widział więcej niż taki przeciętny posiadacz psa, żeby na przykład wywyższać się i popisywać. Jeżeli zobaczysz na spacerze jakiegoś psa, który się stresuje, no to podejdziesz do właścicielki i powiesz: nie widzi pani, że ten pies się stresuje? Idiotka. I odwrócisz się i pójdziesz. Albo po prostu poprawisz relację ze swoim psem. Tak czy siak, dlaczego ta mowa ciała jest taka ważna? Przede wszystkim dlatego, że jest dla psa naturalnym kanałem komunikacji. I nie dość, że on ten kanał świetnie rozumie, to sam cały czas wypuszcza wiadomości. I są to wiadomości dużo bardziej zróżnicowane i subtelne niż cała wokalna sfera komunikacji. Szczeknięć tak naprawdę mamy kilka rodzajów. Może ono oznaczać pobudzenie, chęć przepędzenia kogoś, zwrócenia na siebie uwagi, parę innych, jakieś skamlenia, warczenia, ale samych sygnałów uspokajających Turid Rugaas w swojej książce Sygnały uspokajające wymienia 29. I to jest tylko malutki kawałeczek pizzy, którą mamy do zjedzenia. I umówmy się, że to jest wielkie szczęście wszystkich, że psy zamiast szczekać cały czas komunikują się różnymi gestami i ułożeniem ciała, bo inaczej byłoby na osiedlu dużo głośniej. I z mową ciała największy problem jest taki, że każdy jest przekonany, że wie, co mówi do niego jego pies, jak się czuje. Tak samo jak wie, co mówi do niego jego żona, znajomi z pracy, inni ludzie. Ale później okazuje się, że żona od pół roku mówi ci, że jesteś gruby i żebyś coś z tym zrobił. Ludzie w pracy nie mogą się z tobą dogadać, a obcy ludzie w ogóle mają cię za gbura. I na podstawowym poziomie pewnie, że każdy umie się komunikować, odczytywać sygnały i każdy wie, że jak jego pies macha ogonem, to się cieszy, a jak dziewczyna bawi się włosami, kiedy z nim rozmawia, to na pewno na niego leci. Ale mówię o tym trochę głębszym poziomie, gdzie jest trochę więcej subtelności i żeby się w niego wgłębić, potrzeba po prostu trochę wysiłku. Po pierwsze, trzeba nastawić się na odbiór. Przeczytałem kiedyś w książce o Kim Jong-unie, dyktatorze Korei Północnej, że w Korei w każdym mieszkaniu w ścianę wbudowane jest radio.
Nie da się go wyłączyć, nie da się przełączyć stacji. Jeżeli próbujesz go jakoś zagłuszyć i sąsiedzi na ciebie doniosą, to idziesz do łagrów albo do więzienia. Jest to przykład takiej klasycznej komunikacji w jedną stronę. Kim nie robi ankiet, jak jego poddani się czują, bo go to nie interesuje po prostu. Ale szkolenie psów w takim klasycznym wydaniu wygląda bardzo podobnie. Tłumaczymy psu, co ma robić, on to wykonuje, dostaje feedback, albo dobrze dostaje nagrodę, albo źle jej nie dostaje, albo dostaje karę. Oczywiście przy używaniu komend, które są zrozumiałe dla ludzi. I nie ma w tym nic złego. Robimy to zresztą przede wszystkim, żeby pies był bezpieczny, żeby można go było wszędzie zabrać. Ale po drugiej stronie rzeki, tam gdzie pies wysyła nam sygnały, też się dzieje mnóstwo ciekawych rzeczy. Pierwszą z tych rzeczy są wspomniane przeze mnie sygnały uspokajające. Mają one na celu zapobieganie problemom i część z nich ma taki wybitnie komunikacyjny charakter. To znaczy pies pokazuje albo innemu psu, albo człowiekowi, że trochę się stresuje, że trochę mu nie pasuje ta sytuacja, a część z nich wydaje się być takim odruchem, tikiem, kiedy pies na przykład podchodzi do jakiejś dziury i oblizuje nos, co dla kogoś z boku jest sygnałem, że pies się stresuje, ale on nie próbuje uspokoić tej dziury, ani niczego, co tam jest, tylko jest to dla niego taki odruch jak u nas pocenie się czy drżenie w nerwowej sytuacji. Tak jak mówiłem, jest ich 29. Te najpopularniejsze to oblizywanie nosa, mrużenie oczu, odwracanie się, nagłe węszenie, mimo że nic tam ciekawego nie ma, ziewanie, kładzenie się, stawanie bokiem do innego psa bardzo często. Można znaleźć je wszystkie albo w książce, albo w internecie, ale zawsze czytamy je kontekstowo. Jeżeli nasz pies wstał i ziewa, to nie znaczy, że ma aż tak stresujące życie, tylko jest to normalna reakcja organizmu. Natomiast jeżeli podchodzi do innego psa i zaczyna nagle przy nim ostentacyjnie ziewać, to najprawdopodobniej jest to sygnał spokojnie, przychodzę w pokojowych zamiarach. Każdy pies ma też swoje ulubione sygnały, które stosuje najczęściej i krótka obserwacja wystarczy, żeby się w tym połapać. A po co? Bo bardzo często agresję poprzedza bardzo długie wysyłanie sygnałów uspokajających. Pomyśl, pies ma 29 sygnałów, żeby rozładować napięcie, zażegnać konfliktowi. Jest ultrapokojowym stworzeniem. Wystarczy mu to umożliwić. Zwykle tak zaczyna się agresja smyczowa. Pies idzie na spacerze, pokazuje, że się stresuje, mijając innego psa. Raz, drugi, trzeci. W końcu nie wytrzymuje tego napięcia i atakuje. I on już ma nowy sposób na poradzenie sobie z tą sytuacją. Co ciekawe, w tej pierwszej fazie psy jeszcze długo najpierw pokazują sygnały uspokajające, później dopiero wybuchają i atakują. Ale po pewnym czasie przestają je pokazywać. To znaczy widzą psa i od razu jest atak, rzucanie się i pełna agresja. Później można te sygnały uspokajające na nowo wytworzyć, ale ten przykład świetnie pokazuje, że jeżeli pies przez długie miesiące wysyła jakieś sygnały i one nie odnoszą żadnego skutku, no to w końcu przestaje.
Mnóstwo tak zwanych nagłych pogryzień jest poprzedzona kilkoma albo nawet kilkunastoma sygnałami uspokajającymi. Wrzucę tutaj w opisie do tego odcinka link do filmu, w którym dziecko bawi się Rottweilerem. Ciężko się to ogląda, ale ktoś liczy wszystkie sygnały, jakie pies wysyłał, pokazując, że nie czuje się komfortowo w tej sytuacji. Możesz też obejrzeć to, policzyć i zobaczyć, jak reaguje pies. Jeżeli umiesz rozpoznawać sygnały uspokajające, wiesz, na co zwracać uwagę, to możesz dać swojemu psu wsparcie w każdej chwili, kiedy widzisz, że tego potrzebuje, a przede wszystkim zapobiegasz problemom, zanim one się pojawią. No i twój pies sobie myśli, w końcu ktoś, kto mnie rozumie. Z psa można wyczytać dużo więcej niż to, że coś go stresuje. Główny podział sygnałów wysyłanych przez psa tworzy dwie grupy. Grupę sygnałów agonistycznych, które mają na celu zwiększenie dystansu od adresata tych sygnałów, i grupę sygnałów afiliacyjnych, które mają na celu zbliżenie się, zmniejszenie tego dystansu. Ale jest tam mnóstwo sygnałów, ich kombinacji, odcieni i tak na przykład zupełnie inaczej będziemy reagować na psa, który pokazuje nam, że ma zamiary agresywne, ale dominującą emocją u niego będzie albo gniew, albo strach. Samo machanie ogonem ma mnóstwo różnych znaczeń, w zależności od tego, czy pies macha nisko, wysoko, szybko, wolno, sztywno czy luźno. Do tego patrzymy przede wszystkim na sylwetkę, uszy, pysk. I mógłbym tak wymieniać 3 godziny, jaki sygnał co oznacza, w jakim kontekście, ale jest świetny wykład w internecie profesora Stanleya Corena, który napisał wiele książek, m.in. Jak rozmawiać z psem. Jest chyba najbardziej znanym naukowcem od komunikacji psów na świecie. On puszcza slajdy, pokazuje konkretne sytuacje, podpowiada, jak je czytać i jest tylko po angielsku, ale jeżeli ktoś ma wolne 1,5 godziny, to można się sporo dowiedzieć. Między innymi bardzo ciekawie opowiada o tym, dlaczego często psy nie dogadują się z kotami, bo mają dużo identycznych sygnałów, choćby machanie ogonem, ale znaczą dokładnie odwrotne rzeczy. I taki pies widzi, o, macha do mnie ogonem, podejdę i dostaje po ryju i afera. Nie będę tutaj opisywał konkretnych póz czy sygnałów, bo jak będziesz chciał, to znajdziesz je sobie w internecie. Natomiast powiem o kilku problemach i pułapkach. Przede wszystkim nigdy nie oceniaj zamiarów psa czy jego stanu emocjonalnego, patrząc tylko na jeden sygnał, jeden wyrywek. Zwróć uwagę na jego sylwetkę, czy jest pochylony do przodu, do tyłu, czy jest sztywny, czy wyluzowany, Zobacz sobie uszy, pysk, ogon, kontekst i wtedy wyciągnij ogólne wrażenie artystyczne. Po drugie, budowa psa bardzo wpływa na jego możliwości komunikacji. Hodujemy sobie psy z płaskimi mordkami, z klapniętymi uszami, z zakręconymi ogonami, bo tak nam się podoba. Natomiast to od razu wyłącza ten kanał komunikacji u psa. On już nie jest w stanie mówić w ten sposób, nie jest w stanie poruszać tymi mięśniami i psy starają się radzić sobie jak mogą, jedne lepiej, drugie gorzej, tylko to ich mówienie mową ciała jest i tak dużo mniej czytelne i dla ludzi, i dla innych psów. Takim klasycznym przykładem jest bull terrier, który ma tak naciągniętą skórę na pysku, że zazwyczaj jest kochanym niuńkiem, ale jak pracujesz z takim psem, który jest agresywny, to po jego pysku nie widać nic, tam nic nie drgnie, wszystko wygląda tak samo i nie wiesz, czy on się patrzy na ciebie, bo się po prostu cieszy, czy zaraz rzuci ci się do gardła. Generalnie najbardziej, najwyraźniej mówiące są psy podobne do wilka, ale nawet na poziomie jednostek. Jeden pies zna więcej sygnałów, mówi wyraźniej, jest dużo bardziej gadający, a drugi mniej, bo na przykład do czwartego miesiąca życia nie wychodził na zewnątrz i nie miał się tego jak nauczyć od innych psów. Dlatego tak ważna jest socjalizacja, bo on, nawet jak będzie miał dobre zamiary, to dużo trudniej będzie mu się dogadać z innymi psami. Jasno i klarownie wytłumaczyć im, jakie ma zamiary. Z drugiej strony psy świetnie czytają mowę ciała ludzi, o czym opowiem innym razem, ale podsumowując, jeżeli czytasz mowę ciała, zawsze zwróć uwagę na kontekst, w jakim się znajduje pies, na wszystkie sygnały, jakie wysyła. Weź pod uwagę jego budowę ciała, to, że może mieć naturalnie postawiony ogon albo uszy, którymi nie jest w stanie nic mówić. Przede wszystkim ćwicz. Idź na wybieg dla psów albo tego typu miejsce i zwróć uwagę, co różne psiaki mówią podczas witania się ze sobą. Kto jest tu stroną bardziej pewną siebie, kto mniej, kto przejawia inicjatywę, kto się trochę denerwuje. Staraj się zobaczyć nie tylko, jakie psy sygnały wysyłają, ale też na to, jak druga strona na to reaguje. Zaraz zauważysz, że są psy, które są dobrze wychowane, zachowują się jak damy i dżentelmeni i jeżeli widzą, że inny pies potrzebuje trochę przestrzeni, to mu ją dają, a są takie, które mają to totalnie gdzieś i są po prostu źle wychowane. Po pewnym czasie zaczniesz widzieć dużo więcej i zawsze warto poprawić relację ze swoim psem, ale ma to ogromne znaczenie przy pracy z agresją, z różnymi problemami, bo jeżeli uczymy psa siad, waru i tak dalej, to tak naprawdę możemy mieć gdzieś, co on do nas mówi, najwyżej nie usiądzie, ale jeżeli pracujemy z jego emocjami, to im delikatniejsze sygnały będziemy widzieć, tym będziemy skuteczniejsi. To wszystko na dzisiaj. Dzięki Ci za Twój czas i do usłyszenia albo do zobaczenia gdzieś.